Cześć, witajcie!
Witajcie!
W dzisiejszym odcinku chcemy wam...
Pokazać to, co kupiliśmy w ostatnim czasie dla naszej dziewczynki.
Także mamy dla was drugi haul zakupowy dla naszej dziewczynki.
O to oczywiście na tym się nie skończy, ale no, dawkujemy sobie.
Tak, to jest już drugi, pewnie będzie i trzeci, bo już czekamy na paczkę, która powinna dojść dzisiaj i była szansa, że pokazalibyśmy wam dzisiaj pewne rzeczy, piękne rzeczy, bo naprawdę zamówione są piękne rzeczy, ale nie doszła i nie dojdzie, więc pewnie załapie się na trzeci haul zakupowy, który też pewnie będzie na naszym kanale.
Tylko jeszcze nie doszła. Ale nie doszła.
Dzisiaj mamy różne rzeczy, które w ostatnim czasie kupiliśmy, ale głównie są to ubranka i coś około tego mniej więcej, tak jakieś dekoracyjne, wystrojowe rzeczy.
Różne. Tak. Dobra, to co? Zaczynamy.
Ale pamiętajcie klasycznie o tym, żeby zostawić nam łapkę w górę i subskrypcję.
Nam łapkę w górę, subskrypcję.
I możecie nas zacząć obserwować na Instagramie obydwoje, bo też ostatnio się tam zrobiliśmy bardziej aktywni i wrzucamy jakieś zdjęcia, także obserwujcie nas na Instagramie. Zaczynamy. Paulinko, czyń honory, pierwsza rzecz.
Dobra, no to może zacznę od Rossmanna. Byłam kiedyś w Rossmannie i kupiłam za 9 zł bodajże 8 ileś takie pieluszki flanelowe. I nie podobały mi się zbytnio kolory, szczerze powiem, ale stwierdziłam, no możesz otworzyć, jak chcesz.
Dzisiaj piąteczki, tu jakieś coś. Nie.
Bo i tak wszystko pójdzie do prania, wiadomo.
Zobacz. No, zobaczcie na górze.
Tak, ale powiem szczerze, że no, nie przypadły mi do końca do gustu, ale stwierdziłam, że i tak takie pieluszki się przydają i pewnie się zużyją, więc wzięłam.
Jakie by nie były, czy w gwiazdki, czy w bananki, czy w paseczki, to trzeba mieć, a tu też takie na co dzień, że tak powiem, nie?
No, jakieś takie żółte. No, jasne.
Co następnego?
Następne może pokażę wam to, co kupiłam na Allegro. Bo też się skusiłam, bo stwierdziłam, że spróbuję, jakie są jakościowo te rzeczy, bo te strony niektóre internetowe dla dzieci mają super wygórowane ceny.
Bo tam też zrobiliśmy zakupy.
Też tu mam <laughs> jedną taką rzecz z tego i jeszcze będą z tych stron rzeczy.
Tak, a to Allegro, te zakupy na Allegro nas zachęciły tym, że też mamy tą dostawę smart, więc jak powyżej 40 zł, to często nie płaciliśmy za dostawę, no i też to nas skusiło.
No. Tak. I w sumie to wszystko, co teraz zaraz wam pokażę, jest za 80 zł, więc w tych sklepach dziecięcych internetowych nawet jednej <laughs> rzeczy nie idzie kupić.
Czasami tak jest. Także zaczynamy rzeczy z Allegro za 80 zł w sumie.
<laughs> Tak. Tak, w sumie. Tu jest taki komplet, o, kocyk, to jest te minki takie, tak się to nazywa chyba. Ja nie wiem, ale to jest takie, jakby takie kropeczki są, nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Pokażemy wam.
No, takie do dotyku, takie bąbelki.
Widzicie? Pewnie widzicie.
I to jest taka poduszeczka, to można do...
Z takim fajnym wykończeniem.
Tak, i to można wykorzystać na przykład do wózka, nie?
No.
Na przykrycie, czy do łóżeczka, no, zależy jak.
Takie o kuleczki.
To tak na początek taka mała poduszeczka, mały kocyk.
Fajna w dotyku, taka miła.
No, miękkie to takie jest.
Mi się podoba.
I to chyba bodajże kosztowało z 27 zł, czy coś takiego. No, to co teraz pokazuję, będzie kosztować wszystko 80 zł. Następnie rożek, też z tego samego.
O, takie jak ta poduszeczka z tym kocykiem.
Może tak dalej trochę wam pokażę, nie?
Też ma tu taką kokardkę, tu się zapina. No jak to zwykły rożek. W środku też jest wykończony tym samym materiałem w kuleczki, w kropeczki, w groszki, zwał jak zwał.
Zobaczę, czy widzicie. Taki rożek całkiem ładny mi się podoba.
No, myślę, że tylko jeszcze jeden kupimy, no.
Z kokardką. Taki o.
Nasza dziewczynka urodzi się w sumie na wiosnę, więc myślę, wiadomo, no dzieci różnie, zależy jaka będzie, lubi spać w rożku czy nie lubi, no ale to zobaczymy. Więc na pewno jeszcze w jeden rożek się zaopatrzymy, jakiś taki właśnie droższy z tych stron internetowych, które mi się podobają. Dobra, następne rzeczy to pieluszki flanelowe dwie i tetrowe.
Dwie flanelowe, obie w gwiazdeczki, różowa i szara.
I takie tetrowe z kropeczki, białe i szare.
W kropeczki z kolei. I to wszystko kosztowało 80 zł.
Tak, 80 zł.
Bez dostawy.
Tak.
Bo mieliśmy darmową.
No, bo mamy smarta.
Bo jesteśmy smart.
Dobra, jeszcze jest tu teraz takie coś. <laughs> To jest, nie wiem jak to nazwać, Mateusz, pomóż mi. Wiesz co to jest? To jest na łóżeczko taki pokrowiec, który na materac, który się kładzie, że jak dziecko na przykład zwymiotuje albo z pampersa coś <laughs> no.
Wyleci, no to nie brudzimy materaca, tylko brudzimy pokrowiec.
Oczywiście i później przykrywamy ten pokrowiec, przykrywamy jeszcze prześcieradłem.
I to co? To jest pokrowiec z firmy hevea.
Tak, taki jak jest nasz materac do łóżeczka.
Bo materac też mamy z firmy hevea przy okazji.
Do tego dużego łóżeczka to jest.
Otwieramy?
No możemy, bo jeszcze tak, otwórzmy.
Czy nie?
Bo nie wiem jak to wygląda w ogóle.
My jeszcze go nie widzieliśmy, wiecie? Także
To wtedy zamówiliśmy razem z meblami w My Sweet Roomie właśnie.
jest też tutaj parę rzeczy, które będziecie mogli zobaczyć tak szczegółowo przy okazji room touru.
To jest...
Także jak będzie room tour po pokoju naszej córki, to na pewno pokażę wam wszystko dokładnie raz jeszcze. A to jest taki pokrowiec.
I tu są takie gumeczki, że idzie to zaczepić. To jest takie jakby ceratka jest pod spodem, nie?
Od wewnątrz jest cerata, że jakby to nie przeniknie na faktycznie ten materac, a tu od tej strony to jest taki...
Tak. Taki materiał jakiś.
jakaś taka bawełna. Dość szorstka, powiem szczerze.
Tak, no bo to i tak przykrywa się to jeszcze prześcieradełkiem.
Że prześcieradełkiem. Tu cerata, tu taki materiał. Sporych rozmiarów i to jest z firmy hevea, z tej samej firmy, z której mamy materac.
Tak, no bo sporych rozmiarów mamy też łóżeczko samo, znaczy materac, że 1,70 m, 1,40 m na 70.
1,40 m na 70. Fajne. No ale co w sumie zwykły pokrowiec.
Na pewno, tak, tylko że moim zdaniem to idzie obejść w sposób taki, że dać te podkłady jednorazowe na przykład z Rossmanna, które są za 10 podkładów za ileś tam złotych i jak się przydarzy wypadek, to też dałoby radę, nie?
Że? No wiadomo, ale my to mamy akurat przy okazji kupna materaca, nie?
Tak, no dokupiłam to, ale no wzięłam to już.
No.
Także taki pokrowiec kosz można zastąpić podkładami takimi z Rossmanna, ale w sumie no tu jest gumka, on kosztuje 40 zł, nas kosztował, więc
Myślę, że też by się sprawdził, tylko tu jest gumka wygodnie na całe łóżeczko, no. Albo 65 właśnie, nie pamiętam, bo mam jeszcze taką jedną poduszkę, którą zaraz wam pokażę i nie wiem dokładnie co ile kosztowało.
także nie wiem. Ale około mniej więcej tyle, więc pytanie czy jak już chcecie.
Tak, to nie jest tak dużo, nie?
Kolejna rzecz to poduszka też z firmy Hevea, tak?
Tak.
I to jest ta poduszka, której w sumie też ceny nie znamy, bo albo kosztowała 65, albo 45.
Tak, tak, dokładnie.
Ale zakładam, że poduszka była droższa niż pokrowiec, więc pokrowiec 4 dyszki, poduszka 6 dyszek.
Niż pokrowiec, myślisz?
Ona już trochę dla starszego dziecka chyba jest, nie wiemy jeszcze dokładnie.
Nie wiem właśnie, w każdym razie to jest jak pojawi się pierwszy katarek, tak pani mówiła, i wtedy dziecko jest na podwyższeniu, główkę ma i łatwiej się oddycha, nie?
O, tak wam to pokażę. Wiecie jak jest tu. Główka jest troszkę na podwyższeniu.
Tak, bo kładzimy to na materac i wszystko przekrywamy prześcieradłem.
No. Także dwie rzeczy z firmy Hevea kolejne za nami.
To może teraz pokażę wam, co przyszło mi dzisiaj, bo dopiero dzisiaj odebrałam tą paczkę kuriera, goniłam po osiedlu.
Miałem przyjść dwie.
<laughs> No.
Goniłaś go po osiedlu? O, skubany. A uciekał.
<laughs> Nie, czekał. <laughs>
<laughs> Miałem przyjść dwie paczki, ale przyszła niestety jedna. Ta druga, w której są moim zdaniem przesłodkie rzeczy, będzie w następnym haulu zakupowym, także oglądajcie koniecznie i śledźcie nasz kanał. A teraz?
Tak, a tu jest otulacz bambusowy z firmy QBana Mama.
Nie wiem, czy znacie tą firmę. My ją poznaliśmy jak? Skąd ją znamy, Paulinko?
Chyba na Instagramie ją znalazłam.
Znamy ją z Instagrama i dużo takich firm, które Paulince się podobają i produktów z tych firm Paulinka znajduje właśnie na Instagramie. No i skusiła się na zakupy właśnie z jednej z tych firm, mianowicie z Qbany Mamy.
Tak, możesz otworzyć. Tu. Tak, była akurat, ten otulacz był w promocji i to już są te drogie rzeczy, czyli chyba 109 zł kosztowała taka szmatka, <laughs> bo inaczej tego nazwać nie idzie.
Wyprodukowano w Polsce, jest bambusowy 100%
Ale jest bardzo ładny, miły w dotyku, jest piękny z wyglądu, no.
i ma 1,20 m na 1,20 m.
Tak.
Rozwiniemy wam go tylko tak, tak troszkę. Potrzymaj za jeden z rogów.
Tak, tak. Ja sama nawet go nie rozwijałam, więc jestem zainteresowana.
No i taki, no nie wiem jakie to są kwiaty.
Tak, a to nie wiem jakie też, nie wiem jakie to są kwiaty.
Nie jesteśmy florystami.
W każdym razie bardzo mi się podoba ten motyw kwiatów, bo jak wiecie pojawi się też w naklejkach.
Tak, na naszych ścianach, na ścianie pokoju naszego dziecka.
I bardzo mi się jakoś... A ten jest taki bardzo delikatny, tylko różowy i właśnie zastanawiam się, czy nie zakupić więcej rzeczy z tym motywem, ale to na razie zamawiam na próbę.
Jeszcze się zastanawiamy.
Tak, na próbę zamawiam różne rzeczy, żeby po prostu zobaczyć, co mi się podoba. Bo wiecie jak to jest. Przez internet inaczej, na stronie internetowej wygląda, a inaczej jak już przyjdzie i jest na żywo.
No i przez internet też o tyle łatwo się zamawia, że człowiek ma tą świadomość, że może odesłać, nie?
Czy kolory pasują, no. Tak, tak.
Zawsze, do 14 dni.
Ale to zostaje, bo to już postanowiłam, że nawet jeśli się nie zdecyduję na pościel taką, to zostanie to do wózka i będzie się ją przykrywać w wózku.
A jaki wózek kupiliśmy, to też wam zdradzimy troszkę później, bo już kupiony mamy, ale musimy go odebrać, a to troszkę potrwa.
Tak. Tak, dopiero zrobimy film, jak już go będziemy mieli w domu, nie? Więc przed porodem.
Tak, a to pewnie będzie dopiero jak się... No przed porodem albo dopiero jak się córeczka urodzi.
<laughs>
Także to otulacz z Qbany mamy 1,20 m na 1,20 m, około stówki.
Tak, przeszło 100.
Och.
I co, to teraz pokażemy wam zakupy ze Smyka.
Ze smyka.
Smyk.
To pokazujmy.
Była promocja w Smyku i tam...
Nie mogło zabraknąć Paulinki.
Tak. O. Takie śpioszki, czteropak. Były body, przepraszam, body z długim rękawem. Były za 60 zł, a kupiłam je za 30, więc super.
Możecie zobaczyć biało-różowe.
Otwórz jakiś jeden.
Mówisz?
No, to i tak wszystko idzie do prania, bo trzeba wszystko wyprać do dzidziusia.
O. To pierwsze z góry wam otworzę.
No wzięłam 62, bo kupuję na razie na 62, bo już parę rzeczy miałam na 56, a nasza dziewczynka prawdopodobnie będzie duża.
Prawdopodobnie.
Mhm.
Takie fajne body, to akurat w chmurki.
Z długim rękawkiem, no. Mhm.
Białe, różowe.
I do tego, tak, i do tego były takie, o, takie spodenki, tak.
W dwupaku.
O, pokażę wam. I też pasuje właśnie to, bo to są te same kolory i te same motywy.
Nie?
I tak, i ten dwupak kosztował 40 zł, a zapłaciłam za niego 20, więc prawie wszystko 50%. I jeszcze kupiłam wtedy w tym Smyku takie oto, jak to się znowu nazywa?
<laughs>
Kaftaniki, nie ma, nie, my się jeszcze nie...
Wiecie jak jest, musimy nabrać wprawy.
Musimy, no dokładnie.
Kaftanik numer 1 z takim zajączko króliczkiem.
I tu znowu są te chmurki, więc wszystko do siebie pasuje. I ile tam, Mateusz, jest tam cena?
39, 20 zł, przecenione z 40, czyli 50% to na wszystko było.
Tak, a... Mhm. Tak, na wszystko było 50%.
I tu tak samo, nie? Ten drugi.
Mhm. Więc powiem wam, że super. Fajnie, fajne zakupy z tego wyszły.
Do smyka warto się wybrać, jak są promocje, bo wtedy się robi przystępnie cenowo, wtedy te ceny zbliżają się do tych cen na przykład, które są w Pepco, moim zdaniem.
Jak są promocje. Mhm. No, tak, tak, no jasne, no tu jest body, są, wiesz, a 4 body za 30 zł.
W takim wielopaku to wychodzą body za 7,50.
Znaczy te, no, no.
Jedna sztuka.
No, to chyba, no nawet nie wiem, czy kupisz w Pepco.
4, 4 czy 5 sztuk?
Ty, 5?
5 sztuk, no to jeszcze taniej wychodzą.
No to, no.
Widzicie sami. Także jak są promocje, warto do smyka się wybrać i sobie kupić fajne rzeczy w cenie tych rzeczy, na przykład z Pepco.
Tak, a w związku z tym, że byłam w tym Smyku wtedy z mamą, to mama też zakupiła <laughs> do naszej dziewczynki, do wnuczki już coś kupiła i właśnie też wam pokażę, co kupiła.
I już coś kupione.
Taki pajacyk czy coś takiego, jest bardzo ładny, jest taki z taką złotą nitką, bardzo mi się podobał.
To jest przesłodkie, patrzcie na to. Widzicie ten kapturek?
Jest łatwy do, że tak powiem, ubrania dziecka, bo jest rozpinany.
Nie wiem, czy zobaczycie tutaj tą złotą nitkę w zbliżeniu. Możliwe, że nie.
Ale ten kapturek to jest też mistrzostwo.
Takie uszka kochane.
Łóżka, widzicie? I taki pyszczek tu będzie.
<laughs> Kochany. I to kosztowało przed przeceną 60 zł. No tak, tam są te ceny, a za 30.
A po przecenie 30 zł. A on jest taki fajny, gruby, widać, że porządny, naprawdę.
No fajnie. I takie, o, znowu body z długim rękawem.
Rękawem.
Piękne. O, z takim kotkiem. I za 12 zł. No to grzech nie wziąć.
No. Naprawdę bardzo fajne i ładne. Takie brokatowe, miał.
I jeszcze mama kupiła z tatą, właściwie jak byli w Rossmannie, takie skarpetki. Te są akurat z Rossmanna. Nie wiem, ile kosztowały, bo, no bo tak jak mówię, no...
Tego nam już nie zdradzili, nie? Ale są przesłodkie, zobaczcie sami. Takie skarpeteczki i patrzcie, co tu pisze. Mama i tata.
Kochane są.
Nie?
Piękne, z takim kwiatuszkiem.
Także w dzisiejszym haulu zakupowym, drugim haulu zakupowym rzeczy dla naszej dziewczynki to już na tyle. Kupiliśmy jakie rzeczy, Paulinko?
Tak.
Takie
No różne, i do ubrania, i jakieś tam do spania, no.
do spania i tak jak widzieliście tą poduszkę i pokrowiec na łóżeczko. Także różne rzeczy mamy kupione, już trochę tych rzeczy nam się zbiera, no bo musimy być przygotowani na te narodziny i coś już mieć w tej szafie. Na pewno pojawi się trzeci haul zakupowy, w którym też będą fajne rzeczy.
Tak, na pewno. I torba do porodu.
Tak. Ale torba do porodu jako osobny film, to na pewno.
<laughs> Bo muszę się spakować. Tak.
Także film z trzecim haulem zakupowym, z torbą do porodu, z trzecimi badaniami prenatalnymi, o i imieniem dla naszej córki.
Prenatalnymi. Bo jeszcze.
Także sporo tych filmów na pewno przed wami. A w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Mamy nadzieję, że te ubrania i te rzeczy generalnie wam się podobały.
Mały.
Nam się podobają i to jest najważniejsze. Cenowo były na pewno bardzo przystępne. Także jak sami jesteście w ciąży albo spodziewacie się dziecka, no to na pewno obserwujcie te różne sklepy, patrzcie, gdzie są promocje, bo naprawdę można w fajnych cenach kupić fajne rzeczy i fajne produkty.
Tak. Bo się opłaca na promocjach.
A my wam dziękujemy za oglądanie, za dzisiejszy odcinek. Prosimy o łapki w górę i subskrypcję, to klasycznie. No i tak jak mówiłem na początku odcinka, obserwujcie nas gdzie, Paulinko?
Na Instagramie, obydwoje.
Tak, tam wrzucamy ostatnio zdjęcia, wydaje nam się, że ciekawe zdjęcia, udzielamy się tam też ostatnio, także jak chcecie zobaczyć, co tak poza tym YouTube'em słychać u nas, nie?
<laughs> Zapraszamy.
To nas obserwujcie, a my wam dzisiaj dziękujemy.
I się żegnamy.
Pozdrawiamy.
Pa, pa.
<laughs> Trzymajcie się, cześć.